Siemano widzowie. Dzisiaj film taki bardziej rowerowy. Lecę na swojego spota, na swoje hopy, na Kellysie whip trzydzieści. Bardzo leciutki, chyba tam dwanaście kilo. Nie wiem, nie mierzyłem, nie ważyłem. <coughs> Ale wiem, że jest lekki strasznie, bo cztery osoby nim jeździły i to powiedziały, że to jest jeden z lepszych Kellisów. Dobra, jedziemy. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. A ja lecę na hopy. Mamy tu jakieś pole namiotowe, coś sobie zrobię. Lecę. O, bra-, mój brat zostawił rower swój tutaj. Widać ke-, ym, kicker osiemdziesiąt pięć centymetrów wysokości. Trochę wyższy, bo jeszcze tutaj na takich kółkach stoi, bo go tu przewoziłem. To jakiś metr. I fajnie wybija, ale będę musiał chyba te kółka zdjąć. No i przetestować bez tych kółek. Ale dobra, lecimy. To jeszcze pokażę resztę hop. Tutaj stoją dwa kickerki jeszcze na górze. O tu o. Są mały kicker, taki dwadzieścia centymetrów, tu jakiś, tu jest dwadzieścia centymetrów, tu jest jakieś trzydzieści czterdzieści. No. Tutaj mamy bazę taką ala, ale ją chyba będę rozbierał, bo tutaj nie siedzę, tylko tam na dole. No i tutaj mamy speedboxa naprawionego, bo przedtem się rozleciał nam trochę. I dobra, lecimy. Dobra. Ło, pękło coś już. Lądowanie pęka już. Tutaj mam jeszcze taki mój stary kicker, ale deski z niego poszły. Yy, tutaj wszystko. Lecę pod górkę. Tu jest teraz, zobaczymy jak wyskoczy z małego kickerka.
Hitbox trzeba trochę podrychtować.